Ale to nie będzie za dużo tego oleju.
Tu nie, bo nie trzyma się w całości. Później ze skrzyni, bo przecież część jest w skrzyni, dlatego pierw się wylewa stąd. Ale ciągnie powietrze odpowietrznikiem.
A to odkręciłeś górę? Czerwony?
Nie, odpowietrznik ciągnie powietrze.
No, widziałeś odpowietrzniki w błocie, które nie były już odpowietrznikami?
Słyszę. Ale uszczelka została na tym. Dobra. No i teraz mogę odkręcić.
No to już wszystko.
No i to zaraz trzeba drugą.
Jaki olej?
Śmierdzące.
Ciupki. Jaki ma zapach?
Się do niczego nie nadaje. Cuchnie.
Przekładniowe. A na którą on stronę jest przechylony?
No to bez znaczenia, bo to i tak spuszczasz.
Czy na środku? To i tak trzeba teraz będzie zakręcić i...
Ja zasłonię.
No nie to wylać teraz? Mi się nie okazało, że jest za dużo. To
No to trzeba poczekać, aż ścieknie.
zakręcić go teraz.
A gdzie go zlać?
Do beczki.
Której?
No i tam teraz ci pokażę.